Hej, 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 z tej strony Timi i dzisiaj coś, czego nie widziałem, żeby ktokolwiek z FNAFem robił. Interesowało cię kiedyś, jak to się dzieje, że FNAF wie, kiedy zareagować i jak się to dzieje? W tym materiale biorę FNAFa pierwszego i ogólnie pokażę wam to, co ten FNAF przed tobą ukrywa, gdy w niego grasz. Pokażę ci ukryte przed tobą strefy i oznaczenia, które są odpowiedzialne za wszystkie wydarzenia na ekranie. To, co teraz widzisz, to FNAF ze wszystkimi ukrytymi sekretami, których normalnie nie powinieneś widzieć. Taka magia. Wszystkie te strefy są za coś odpowiedzialne i pewnie ciekawość cię zżera, co oznaczają te wszystkie symbole. Na początek zajmijmy się najbardziej oczywistym obiektem, czyli licznikiem zużycia energii. Ten licznik jest ukryty poza polem widzenia gracza. Dużo filozofii w tym nie ma, zero po prostu oznacza brak jakiejkolwiek energii. A tak, pewnie o wiele bardziej cię ciekawi, czemu tu są takie te duże fioletowe paski po obu stronach ramki. Czyżby to był Purple Guy? No, niekoniecznie. E, tutaj kolor jest przypadkowy. Te paski pozwalają ci rozejrzeć się po biurze. Kiedy najedziesz na te paski, zaczynasz patrzeć w odpowiednim kierunku. Im ciemniejszy, tym coraz szybciej. Oczywiście najechanie kursorem na ciemniejsze paski sprawia, że poruszasz się szybciej. Za to fioletowe paski na dole odpowiadają za włączenie tableta z kamerami. Dolny pasek przełącza tablet i sprawia, że go widzisz. Górny pasek chowa tableta. No i teraz możesz się zastanawiać, dlaczego paski nie są całkowicie rozciągnięte, by łapały zawsze kursor myszki. Przez to możliwy jest glitch, gdzie możesz ominąć górny pasek i nie będziesz w stanie zamknąć tableta, dopóki go nie dotkniesz ponownie. No ale Scott uznał, że jak ktoś nie wie, to i tak tego nigdy nie zrobi. Przejdźmy dalej. Zauważyłeś już cztery liczniki na górze ekranu i pewnie już się domyślasz. To poziomy sztucznej inteligencji animatroników. FNAF opiera się na licznikach i porównaniach liczb. Przykładowo, A I Bonniego to jeden i co chwilę odliczane jest od jeden do dwudziestu. Jeśli wartość A I jest równa lub mniejsza, to Bonnie się porusza. Jeśli jest większa od A I, no to pomijana jest jego kolejka ruchu. Pierwszy licznik to poziom Freddy'ego, drugi to poziom Bonniego, trzeci to poziom Chiki, a ostatni to poziom Foxy'ego. Pamiętaj, że poziomy A I potrafią zwiększać się w trakcie nocy. Na prawej stronie możesz zauważyć także jeszcze dwa liczniki, a oba są odpowiedzialne za kontrolowanie zachowania Foxy'ego. Górny licznik wskazuje wyłażenie Foxy'ego z jego pirackiej przystani. zero, jeden i dwa są widoczne na jego kamerze. Trójka oznacza, że jest gotów do ataku. cztery to jego szalony bieg po korytarzu, a pięć to no spytanie się Foxy'ego, czy wszystko jest ok, a twój strażnik umiera na zawał. Dolny licznik to czas, od kiedy Foxy znowu może się poruszać. Kiedy jego wartość jest większa niż zero, Foxy nie może się poruszać. Po zmianie kamery czas jest ustawiany na losową wartość między pięćdziesiąt a tysiąc pięćset klatek. No a teraz ta mapka. Przyjrzyjmy się obiektom na mapie. Jak zapewne się domyślasz, bo jesteś mądrym widzem, Brązowe, niebieskie i żółte kwadraty wskazują pozycję Freddy'ego, Bonniego i Chiki. Foxy nie ma swojego własnego kwadratu, bo jest całkowicie kontrolowany przez liczniki, dlatego nie będzie na tej mapie nawet pokazany. Za to ten czerwony kwadrat wskazuje, na którą kamerę obecnie patrzysz. Ten duży, zielony prostokąt to zasięg słuchu gracza. Każdy ruch w tej strefie sprawia, że będziesz słyszał w słuchawkach dźwięki kroków. I te pięć zielonych kwadratów na dole. Pierwszy zielony kwadrat to twoje lewe drzwi, a czwarty zielony kwadrat to twoje prawe drzwi. Drugi i trzeci kwadrat to twoje biuro, co oznacza, że wszystkie trzy animatroniki na tych kwadratach już szykują się, by nakrzyczeć na ryj, żeby cię zaatakować. Ostatni kwadrat jest przeznaczony tylko dla Freddy'ego. Kiedy Freddy jest na tym kwadracie, oznacza to, że jest już w twoim biurze i odgrywana jest scenka z krzyczącym tobie w ryj Freddym. No i pewnie interesuje was, jak to działa, że na plakacie pojawia się Golden Freddy. Bardzo prosto. Ta mechanika jest oparta o licznik i wartość pożądaną. W końcu Golden Freddy to sekretna postać, więc coś musi kontrolować jego pojawienie się. Jednak zanim o pojawieniu, to powiedzmy sobie o obronie, która dosłownie jest zero-jedynkowa. Kiedy zobaczysz plakat Golden Freddy'ego w rogu zachodniego korytarza kamery dwa B i opuścisz tableta, to on się pojawi w twoim biurze. Kiedy się to stanie, po prostu wróć do przeglądania kamer, a on zniknie. By Golden Freddy pojawił się w twojej nocy, wartości muszą się zgodzić. Co sekundę gra rzuca losową liczbę w przedziale od jeden do, aż uwaga, stu tysięcy. Jeśli klikniesz akurat wtedy, gdy wartości się zgodzą, na przykład jeden równa się jeden, to pojawi się na kamerze plakat z Golden Freddym. Może pojawić się tylko raz na noc, jeśli przeżyjesz, licznik zostaje zablokowany. Przy okazji na tej samej zasadzie działa pojawienie się reszty easter eggów w grze, ale co zrozumiałe, mają one różne wartości. No i taka bezużyteczna ciekawostka, miejska legenda, że kiedyś sądzono, że jest inny sposób na uniknięcie przywołania Golden Freddy'ego i polegał on na zmianie kamer, gdy już zobaczysz ten kolorowy plakat. Podobno niektórym to zadziałało, ale dzisiaj, gdy FNAFy są rozebrane na części, tak jak w tym materiale, wiemy, że na pewno był to mit. Golden Freddy może wejść do biura, nawet jeśli masz zamknięte dwoje drzwi, gdy zobaczysz jego plakat na ścianie, na tej kamerze B dwa. W normalnej rozgrywce nie może pojawić się w żaden inny sposób, ale z obowiązku muszę tutaj wspomnieć o kolejnej wartości, która jeśli się zgodzi, to przywoła nam natychmiast jumpscare Golden Freddy'ego. Na pewno bardzo dobrze to znasz, dlatego jest to formalność. Jeśli ustawisz poziomy A I, Custom Night, na jeden dla Freddy'ego, dziewięć dla Bonniego, osiem dla Chiki i siedem dla Foxy'ego, to od wersji gry jeden kropka trzynaście pojawi się jumpscare Golden Freddy'ego, który sprawi, że gra się zamknie. Działa to też w wersji na telefony. A jak to działa na konsoli? Wracamy po prostu do menu. Okej, pozostało mi dać jeszcze parę prostych porad po tym, jak już wiecie, jak to wszystko działa. I słuchaj, mój drogi, zamiast od razu klikać jak powalony na wszystkie kamery i w ogóle, poczekaj na początku gry. Nic się nie ruszy od początku. Zamiast od razu sprawdzać kamerę, zamykać, otwierać drzwi, Popatrz sobie po biurze, po prostu. To pozwoli zaoszczędzić ci energię na później, kiedy będzie się liczyć każdy jeden walony procent. Dobrze jest poczekać, aż opcja z zakończeniem rozmowy z Phone Guyem pojawi się w lewym górnym rogu ekranu. Wtedy już możesz zacząć działać. Jednak bądź ostrożny, w zależności od tego, jak długo czekasz i na którym jesteś etapie gry, Foxy może zdążyć dobiec do ciebie i cię wylogować z życia, zanim użycie energii spadnie do dziewięćdziesięciu procent. No i może to taka dziwna rada, ale zawsze jak grasz, to zachowaj spokój. Im bardziej jesteś przerażony, tym gorzej sobie radzisz, a przecież cała gra jest oparta na całkiem prostych mechanikach. Jeśli cały czas boisz się tej gry, tych jumpscarów, które wylatują ci na ryj, mimo że widziałeś je już dziesięć razy, no to wybacz, ale nie będziesz myślał racjonalnie, możesz zużyć więcej energii niż to konieczne, przez co i tak nie przeżyjesz nocy. Jeśli chcesz, by gra była mniej przerażająca, najlepiej graj przy zapalonym świetle, w dzień, w pokoju, Yy, wycisz sobie dźwięk, wyobraź sobie, że postacie idą cię przytulić, a nie zabić. A skąd w ogóle taka dziwna rada? Bo wiem, że są osoby, co tej części się bardzo, ale to bardzo boją i to bardziej niż innych części FNAFa, więc takie triki ode mnie macie w gratisie. Kolejną radą jest poznanie mechanik swoich wrogów. Bonnie jest szybki i agresywny, ale łatwy do wykrycia i zatrzymania. Bonnie nadchodzi tylko od twojej lewej strony. Chica jest wolniejsza niż Bonnie i mniej agresywna. Chica jest łatwa do wykrycia i zatrzymania i nadchodzi tylko od twojej prawej strony. Foxy jest niezwykle szybki i agresywny, kiedy opuszcza piracką zatokę. Nadchodzi tylko od twojej lewej strony. Im mniej patrzysz na kamerę, tym szybciej Foxy opuści piracką zatoczkę. Kiedy zobaczysz, że go nie ma, natychmiast zamykaj lewe drzwi. Freddy jest niezwykle agresywny, ale powolny. Trochę mu zejdzie, żeby do ciebie dotrzeć, bo nie lubi być widziany. Można go usłyszeć gdzieś z kuchni, bo leci muzyka, którą słyszysz, kiedy kończy się energia, czyli Marsz Toreadora. Przeważnie nadchodzi od twojej prawej strony. To musisz wiedzieć, jeśli chcesz dobrze grać we FNAFa pierwszego. Poza tym bądź szybki. Im szybciej będziesz przełączać światła, zamykać drzwi, sprawdzać kamerę, tym mniej energii stracisz, a ona jest przecież najważniejsza. No i nie irytuj się i pamiętaj, że zawsze można zacząć daną noc od nowa. Jeśli masz sześćdziesiąt procent energii, a jeszcze nie jest nawet druga rano, najlepiej zacznij od nowa. Ustal sobie punkty odniesienia. Dobrze jest dojść do pierwszej przed osiągnięciem zużycia energii na poziomie osiemdziesięciu trzech procent. Dobrze jest dojść do drugiej przed osiągnięciem użycia energii na poziomie sześćdziesięciu sześciu procent. Trzeciej przed osiągnięciem użycia energii na poziomie pięćdziesiąt procent. Czwartej nad ranem przed osiągnięciem zużycia energii na poziomie trzydzieści trzy procent. No i dobrze jest dojść do piątej nad ranem przed osiągnięciem zużycia energii na poziomie szesnastu procent. Jeśli przekroczysz te procenty, zacznij od nowa, aby zaoszczędzić sobie czasu i wysiłku. Jeśli chcesz sprawdzić kamery i nie chcesz umrzeć z rąk Freddy'ego, po prostu zamknij prawe drzwi i sprawdź kamery. Tak będzie bezpieczniej. Aby zatrzymać Foxy'ego, nie musisz koniecznie sprawdzać kamery jeden C. Udowodniono, że inne kamery zatrzymują licznik, o ile nadal je sprawdzasz. I to były wszystkie ukryte rzeczy przed twoim wzrokiem, które sprawiają, że FNAF pierwszy działa. Fakt, nie było tu fabuły, bo Czy jedynie fabuła musi być ukryta przed tobą? FNAF pierwszy to mój aktualnie ulubiony FNAF, więc chciałem wam go przedstawić również od tej technicznej strony. Jeśli chcecie resztę części, też mogę się pochylić nad tym tematem, mimo że to jest FNAF dwa, gdzie będzie naprawdę niesamowity chaos. A to cię nie minie, jeśli zasubskrybujesz kanał TimiTV właśnie teraz, bo nie oszukuj się, jeszcze nie raz na mnie trafisz.